Hej, a dlaczego ten tutaj widzę, co on ma w środku? Cześć, witajcie w moim drugim odcinku z yy, Wormate kropka io. I aktualnie jak y, widzicie, jak gram, <laughs> znaczy no widzicie, jak gram, no y, dobra, nieważne, tego nie powiedziałem w razie czego. Y, je, widzimy się na starej wersji, którą tylko ja widzę, że oni takie twarze mają dziwne i tak dalej. Po prostu mamy kilka jakby dodatkowych takich nie że żyć, ale mamy jakby taką premię, że tak powiem. Szybko muszę zjeść go, bo mam eliksir razy pięć i właśnie teraz mi się ta premia nie udała, że tak powiem. Yy, o, oni... Czy ten na dole naprawdę takiego giganta otoczył, czy ja jestem otoczony? Hej, on naprawdę mnie otoczył? Nie. On tamtego otoczył. Kurczę, mam ochotę samemu go otoczyć, ale chyba to się najprawdopodobniej nie uda. O! Mam szansę się wykazać tutaj i pomóc naszemu koledze, który jest na dole uwięziony. Więc my mu pomożemy. Albo chcę, żeby on mnie otoczył. Tak, chcę, żeby on mnie otoczył. Bo wtedy się dostanę, a ja umiem z takiego otoczenia wyjść, więc to nie będzie tak naprawdę żadnego problemu. A więc my sobie tutaj będziemy mu przeszkadzać, żeby mnie otoczył. Może śmiało mnie otaczać, nie, niech się nie wstydzi. Ja tam nie, naprawdę... Nie, no nie, no miałeś mnie otoczyć, nienawidzę cię, wiesz? Nie no, ale skuś się mnie otocz. Wiem, że on się skusi mnie otoczyć. No zobaczcie, przecież on, on, on jest taki niewinny. On się skusi, zobaczycie, skusi się. Naprawdę, zaufajcie, skusi się, zobaczycie. Jak on tutaj będę go wkurzać, to wtedy mnie otoczy. No kurczę, ale mógł mnie otoczyć. Trochę głupio wyszło. O, tutaj będę mu przeszkadzać. Niech se mnie otoczy, ja się go nie boję. Nie, ale chciałbym, żeby mnie otoczył. Bo wtedy zdobędę przynajmniej dużo masy. Nie no, ale ja bym takiego otoczył, naprawdę, wiecie, nie? Zaufajcie mi. Ale będziemy go wnerwiać. Jakby tym, że będziemy, no, blisko cho- chodzić, chodzić, jeździć, bo to jest w sumie wąż, a nie, yy, no. On chyba jest w pobliżu, bo nie przyspiesza. Nie no, on się skusi mnie otoczyć, zobaczycie, skusi się. Tylko żebym sam zaraz nie zginął. Nie no, ja bym naprawdę takiego otoczył, a ten mnie nie chce otoczyć, normalnie aż się zdziwiłem. Ale kurczę, że on takiego dużego otoczył, to normalnie jest dziwne. W ogóle u góry jest jakiś tutaj.
Tak! O nie! No i pięknie. Kurde. Szkoda troszkę, smutno mi jest, że zginął. No on miał mnie otoczyć i sam zginąłem. I no się wszystko źle potoczyło po prostu. No takie dni są czasem. Bo ogólnie na telefonie się trudniej gra niż w realnym na komputerze, ale ja na razie gry na telefon nagrywam, a to no jest na komputer gra, ale da się też na telefonie, a ją chciałem koniecznie nagrać. O, mamy raz, razy dwa, że tak powiem. Więc może się skusi ten po prawej zginąć. O kurczę, ale jest granica, więc troszkę może być problem. Nie, musi ktoś zginąć tutaj. Ale nie, nie martwcie się. Po prostu tu się coś zacięło i tu zawsze tak jest pokazane. W sensie... O, teraz mi się zaciął przycisk i mi wąż, wąż ciągle do przodu jedzie. Ja nic nie robię, ja mam... Puściłem telefon, ja nic nie robię. O kurczę, co się stało? A ile mamy? Może sobie jakiegoś węża kupimy. O, może na tego nazbieramy, albo na tego. Tutaj są takie średnie. Ogólnie chciałbym na flagę zdobyć. Yy, albo najlepiej, nie wiem, na któryś z tych. Może na ten, bo on kosztuje... Ale nie, w sumie on jest średni, mi się nie podoba. Dobra, przedostałem się. Ojej, ne, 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 co tu się dzieje? O kurde. O dobra, już się skończyło, już mogę normalnie przyspieszać. A jaka niespodzianka w ogóle. Dobra, to jeszcze zjemy szybko. Temu tam jednemu zostawiłem.
Tego bym chciał koniecznie zaatakować. Bo mnie wkurza ciągle, bo cwaniakuje, cwaniaczek. Ktoś zginie? Dobra, otaczamy go. Nie no, nie otoczymy go. Chciałbym t- koniecznie kogoś otoczyć, ale nie wiem kogo. Może tego z lodami? Nie, po prostu chciałabym kogoś obkrążyć i zdobyć jego całą masę. Nie, może pokręcimy się chwilkę tu. O, tam jest torebka z cukierkami. Nie wiem, może coś za chwilkę się wydarzy. Obstawiam, że któryś zginie, tylko teraz który, bo muszę całą masę zdobyć. Wezmę sobie potionka. O, on tutaj przyszedł, żeby mi tylko pokazać, kto tutaj rządzi. No szkoda, bo ja chciałem bardziej uciec z tego miejsca. O! Bo tam po lewej jest jakiś wąż i chciałem do niego pójść, ale... Uuu! Wcale nie żałuję. Czy on naprawdę tego tutaj na prawo otoczył? X D, on go... A nie, on go nie otoczył, dobra. Na przykład tutaj byśmy się pokręcili, ale strasznie mi zacina, nie wiem czemu. Okej. Kurde, chciałbym tego u góry, ale on jest nie za, że, że, za szybki. Ale fajnie też to trochę wygląda. O kurde. Nie, no nie żyję. Fajnie, kurczę. No, no już po mnie, no trudno się mówi. O nie, od początku trzeba będzie zbierać te osiemdziesiąt tysięcy. Znaczy, no pięćdziesiąt milionów, przepraszam. To było bardzo dużo, z tego się nie śmiejemy. Aha, i teraz trzeba będzie od początku te dwadzieścia jeden masy zbierać. Kurczę, ja byłem na pierwszym odcinku, musieli zabić, masakra. Czy wy widzicie sens, ludzie, w tej grze, tak atakując mnie bez przerwy? Nie, no i jeszcze mi zabrał jedzenie, nie. Jeszcze skusiłem i teraz muszę dwanaście masy odnowić, widzicie? O nie, jestem za duży. Dobra, piję sobie potionka. O! Tu ktoś chyba był, albo mi się wydawało. Byłoby fajnie, gdyby on skusił. W ogóle pozwolisz sobie, gościu, że tutaj trochę yy, zjem cię. W sensie nie, że zjem, tylko trochę.
O kurde. O, szybko to jeszcze. Nie no, teraz najsik. Teraz nas stać na jakieś dobre s- i fajne skiny. Ale bym chyba nie wydawał tak teraz pieniędzy na po prostu bezsensowne rzeczy. Z sensem trzeba je wydawać, dawać. No, fajnie. Boże, nie no, bo kurde się cheaterzy trafili. Lubicie cheaterów? Napiszcie w komentarzu. Normalnie przypnę serduszko. Bo się zastanawiałem, czy wy lubicie jak cheat, z cheaterami po prostu grać. Więc co, najprawdopodobniej widzimy się w drugiej części.